Najprostszym sposobem na zrobienie print screena jest wciśnięcie odpowiedniego klawisza na klawiaturze komputera. Jest to klawisz print screen, klawisz dedykowany do tego, żeby właśnie zrobić zrzut ekranu. Jeżeli wciśniemy ten klawisz, to natychmiast w schowku będziemy mieli to, co aktualnie jest na całym ekranie. Później, jeżeli wejdziemy do aplikacji, na przykład Paint, mamy możliwość ten obrazek sobie wkleić. Jest kilka opcji. Można użyć skrótu Ctrl plus V. Można też po prostu kliknąć wklej. O, i to nam się tutaj pojawia. Jeżeli chcemy zrobić większą liczbę print screenów, na przykład przeglądamy jakieś strony, a później chcemy już sobie powycinać to, co nas interesuje i za każdym razem nie zapisywać pojedynczego pliku, to bardzo przydatny jest skrót klawiszowy klawisz Windows plus print screen.
Ja sobie teraz tego skrótu używam, Windows Print Screen. Proszę zobaczyć, że ten ekran sobie tak trochę mruga. Nie wiem, wchodzę na stronę, znowu Windows Print Screen, wchodzę do jakiegoś, nie wiem, folderu z fakturami, znowu Windows Print Screen i później to zapisuje się automatycznie w folderze obrazy, który jest takim folderem systemowym. Tutaj pojawia się zrzuty ekranu. Jeżeli nie ma takiego folderu, to nie trzeba go zakładać, on się automatycznie wygeneruje. Inną ciekawą opcją jest skrót Alt i print screen. To jest przydatne wtedy, kiedy mamy na przykład otworzone jakieś tam okienko, czyli tak są te zrzuty ekranu, a coś tam, coś mamy w tle i chcemy, żeby print screen dotyczył tylko tych zrzutów ekranu. Wówczas po prostu możemy kliknąć Alt i print screen i jeżeli wklejamy to, o, ja to wkleiłem używając skrótu Ctrl plus V, to mam print screen tylko z tego okienka. Zachęcam do tego, żeby subskrybować kanał, podnieść kciuka do góry, zostawić komentarz i oczywiście oglądać kolejne filmy. Do zobaczenia.